Na dzisiejszym spotkaniu chciałem Wam powiedzieć, jak się dobiera centralę. Tu nie ma żadnej filozofii, są można powiedzieć dwa warunki, jeżeli mówimy o centralach takich do domków jednorodzinnych, czy nawet tam powiedzmy wielorodzinnych. Tylko jakby to powiedzieć, no każdemu coś innego pasuje. Można powiedzieć, to jest tak jak samochód. Jeden lubi terenowy, drugi lubi sportowy i tak dalej, i tak dalej. Podstawowe zasady takie doboru centrali, takie jak ja to mówię, to jest powiedzmy o, dla domku sto metrów kwadratowych. Mamy domek sto metrów kwadratowych, niech ma dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych. Dobieramy centralę w zakresie między sześćdziesiąt procent kubatury do powiedzmy do stu dwudziestu procent. Czyli możemy dobrać centralę, jeżeli domek ma dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych, to powiedzmy centralę między sto pięćdziesiąt a trzysta metrów sześciennych. Tylko jeszcze bierzemy pod uwagę, ile jest osób. Jeżeli są cztery osoby, to na te osoby musimy liczyć dwadzieścia metrów kwadratowych plus zapas powiedzmy jakieś dwadzieścia, raczej dwadzieścia pięć metrów sześciennych na osobę przy doborze centrali. Ja tak uważam, że trzeba liczyć. To jeżeli mamy cztery osoby, to wiadomo, że na taki domek musi być minimum ta centrala, e, powiedzmy te sto metrów też sześcienna godzina. Czyli mamy dobór co do kubatury i dobór co do ile osób. To są takie dwa podstawowe warunki. Jeżeli mamy przykładowo ten domek sto metrów kwadratowych, to my mamy zoptymalizowaną taką centralę powiedzmy o wydajności powiedzmy dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych. To jest bardzo tania, jest zrobiona, można powiedzieć, pod taki domek, można zamontować wymiennik entalpiczny i tak dalej, i tak dalej. O tych wymiennikach już Wam mówiłem na wcześniejszym spotkaniu. Jeżeli o, przy takim domku możemy dać tą optymalną, która była zaprojektowana pod domek sto metrów kwadratowych, a też mamy taką małą centralę, którą robimy w zasadzie dla odbiorców holenderskich. To jest taka centrala, która mieści się w szafce. Powiedzmy ma niecałe sześćdziesiąt centymetrów, ją można zabudować w mieszkaniu, ją można gdzieś zabudować w kuchni. Ma wymiennik powiedzmy entalpiczny już z natury, bo musi mieć. One są wykonywane dla Holendrów, no, ale niedługo je może będziemy też wprowadzać na rynek polski, jak dają nam e, moce przerobowe. I ta centrala powiedzmy ma wydajność sto pięćdziesiąt, w zależności jak jest ustawiona na sterowniku, ona ma wydajność powiedzmy sto pięćdziesiąt, między sto dwadzieścia a sto osiemdziesiąt metrów. To zobaczcie, do takiego domku sto metrów kwadratowych nam wystarczy ta centrala lub ta. Te dwa warunki będą spełnione. Ale też trzeba pamiętać o czymś takim. Przy domkach sto metrów kwadratowych, jeżeli są tam trzy pokoje, to wiadomo, jakiś salon, nie ma problemu. Problemy przy doborze central robią się przy bardzo dużych obiektach. pięćset metrów kwadratowych, trzysta metrów kwadratowych, gdzie mamy antresole powiedzmy tam po osiem metrów wysokości. Wtedy się zastanawiam, bo przykładowo taki domek Co ostatnio żeśmy dobierali, miał powiedzmy pięćset metrów kwadratowych plus antresolę. Tam wychodziło, żeby Was nie skłamać, z tysiąc czterysta metrów sześciennych. I zobaczcie, jak my teraz mamy dobierać tą centralę. Czy liczyć tam te sześćdziesiąt procent, w tym domku w rzeczywistości trzy osoby. Zapotrzebowanie na osoby sześćdziesiąt, powiedzmy, czy tam siedemdziesiąt pięć metrów sześciennych na godzinę. Z obliczeń nam tam wychodziła centrala, powiedzmy taka minimalna, dziewięćset w domu trzy osoby. Aż powiem wam szczerze, ciężko dobierać. Daliśmy im tam centralę siedemset, stwierdziliśmy, że ona całkowicie wystarczy. I tak ta centrala chodzi na dwudziestu do trzydziestu procent, bo trzeba pamiętać o tym, że większość central, tutaj co macie wszystkie, mają silniki E C, czyli my możemy regulować zakres prędkości obrotowej powiedzmy od dwudziestu procent, bo te silniki one tak lubią minimum mieć te piętnaście procent prędkości obrotowej do stu procent, czyli centrala, która ma wydajność pięćset metrów, ona może chodzić jako sto metrów sześciennych. Centrala, która ma powiedzmy siedemset, może nam chodzić ze spokojem na stu czterdziestu metrach, czy nawet na stu dwudziestu, stu dwudziestu, jak tam się powiedzmy umiejętnie ustawi. I przy takich obiektach nie ma co patrzeć na te kryterium maksymalne, bo tam tych ludzi aż tak dużo nie będzie przebywać. Może będzie przebywać raz, jak ktoś zrobi imprezę, a tak jak ktoś zrobi imprezę, to pod tą imprezę, żebyśmy mieli projektować wentylację, to ta wentylacja by kosztowała, jak ja to mówię, setki tysięcy i nawet nie ma takiej potrzeby, bo no nie wiem, no jak jest impreza, czy nie wiem, czy tam jest jakieś wesele, czy coś, chociaż jest klimatyzacja w tych obiektach i tak dalej, i tak dalej, to też się bardzo często okna otwiera. Że tutaj dobierając te centrale przy małych do obiektach nie ma problemu. Przy dużych obiektach trzeba pamiętać, żeby nie przesadzać z tym całym naszym kryterium objętościowym, bo wyobraźcie sobie domek, który ma tam, nie wiem, tysiąc dwieście kubatury, gdzie teraz takie domki się spotyka coraz częściej, to nagle co mamy? Wziąć do tego centralę przemysłową tysiąc pięćset metrów sześciennych na, na godzinę? Nie. Trzeba też brać pod uwagę, ile będzie osób. Trzeba to robić z rozsądkiem. A też trzeba pamiętać, że otwarcie takie czy zamknięcie drzwi to też od razu nam, nie wiem, wlatuje powietrza rzędu pięćdziesiąt metrów sześciennych, sto metrów, w zależności jak jest to tam powiedzmy długo są otwarte, już też zachodzi wymiana. Jeszcze raz powtarzam, kiedyś to powtarzałem na jakimś kursie, że nie podchodzimy do obliczeń wentylacji, rekuperacji tak jak powiedzmy do obliczeń lekarstw tam w aptece, czy do ważenia tego lekarstwa. Bo tutaj tych warunków takich zmiennych jest bardzo dużo. I nawet tak jak mówię, dobierając tą centralę, Przy takich dużych obiektach my nigdy nie wiemy, czy ją dobieramy dobrze, idealnie. Tylko tak jak mówię, no jeżeli są dwie czy trzy osoby, to moim zdaniem nie ma co przesadzać, że te kryterium doboru tych central, które Wam teraz powiedziałem, między sześćdziesiąt procent objętości domu do powiedzmy stu dwudziestu jest wystarczające. Jeszcze bardzo często nam zależy na tym sprężu tych centrali, no ale powiem Wam tak, no centrala taka powiedzmy, o tutaj mamy czterysta pięćdziesiąt, to spręż możemy do niej wycisnąć pięćset paskali. No to możemy przepychać nie wiadomo przez jakie instalacje. Bardzo często właśnie ci fachowcy dobierają na, na takim bardzo dużym poziomie, jeżeli robią na bardzo wąskich, wąskich tych kanałach wentylacyjnych, na tym, co oni mówią, tych rurach. Jeżeli ktoś robi na tych okrągłych rurkach, powiedzmy, wentylacyjnych, kanałach wentylacyjnych F I pięćdziesiąt, one robią bardzo duży opór. No to wtedy, żeby przepchać, to rzeczywiście biorą bardzo duże centrale, ale to nie jest wina doboru tych central, tylko wina po prostu schrzanionej instalacji. Że im jest wygodnie, robią na kanałach powiedzmy F I pięćdziesiąt. Jeszcze robią bardzo, bardzo dużo różnych łuków. A trzeba pamiętać, że dziesięć metrów takiego kanału F I siedemdziesiąt pięć, co Wam powtarzam, to jest opór gdzieś rzędu przy przepływie powiedzmy tam, nie wiem, trzydziestu metrów to na godzinę, metrów sześciennych, to daje nam opór gdzieś trzydziestu paskali. Jeżeli zrobimy ostre zagięcie pod łukiem, to jest dodatkowe trzydzieści paskali. Robimy trzy takie zagięcia i nagle mamy sto dwadzieścia paskali spadku na jednym odcinku dziesięciometrowym. Że tutaj nieraz jak Wam fachowcy dobierają, to Wam dobierają duże centrale z tego powodu, że rozprowadzają to na bardzo, można powiedzieć, kanałach o małej średnicy, bo jest im łatwo. To czyli musicie też pamiętać, że jeżeli my zrobimy bardzo dobrze całą instalację na odpowiednim, powiedzmy, kanałach o dużej średnicy, to my nie potrzebujemy dużej centrali. Zobaczcie, do tego domku sto metrów kwadratowych ta centrala o wydajności dwieście pięćdziesiąt metrów, moim zdaniem to jest aż nadmiar. Kiedy ona będzie chodziła na maksa? W zasadzie nigdy. Podsumowując te spotkanie, jak dobrać tą centralę? To, co Wam powiedziałem, jak wymienniki wiecie dobrać, jest zależność. Z centrali mamy przede wszystkim dwa podstawowe kryteria. Kryteria, ile jest osób i powiedzmy objętość tego naszego domu, którą liczymy w metrach sześciennych i stosujemy wtedy między sześćdziesiąt procent objętości i do stu dwudziestu procent. Pamiętajcie, większość central ma silniki E C, czyli jeżeli jest centrala powiedzmy tam czterysta, ona może nam pracować na mocy powiedzmy dwudziestu procent, no nawet piętnastu procent, ale to, jak ja to mówię, silniki nie wytrzymują za bardzo wtedy, mogą ulec awarii, nawet producenci podawają tych wentylatorów, żeby to one pracowały powiedzmy w zakresie powyżej tam szesnastu, osiemnastu, dwudziestu procent. To powiedzmy taka centrala może pracować o, na wydajności powiedzmy osiemdziesiąt metrów sześciennych, taka czterysta.
I to powiedzmy do takiego domku sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych ze spokojem jest wystarczające. Mamy cztery osoby, zmniejszamy, regulujemy najmniejszy poziom. E, pamiętajcie, jeżeli macie instalację zrobioną, tak jak mówię, na kanałach F I pięćdziesiąt i F I sześćdziesiąt trzy, są odcinki bardzo duże, po piętnaście dwadzieścia metrów. Jest dużo takich ostrych zagięć. To jest akurat nie kanał F I powiedzmy dziewięćdziesiąt, jego się bardzo trudno gnie. On tam nam nie umożliwia, utrudnia nam to. Takie są nieraz łuki pozaginane trzy cztery. No to wtedy ta instalacja nam robi duży opór. Jeżeli widzicie taką instalację u siebie zrobioną, albo po prostu uniemożliwia Wam to robienie w takich powiedzmy liniach prostych, żeby zrobić jak najmniejsze tam opory na tej instalacji, bo najwięcej oporu nam robi instalacja ta końcowa. Nie te kanały F I dwieście, które powiedziałem tam do czerpni, do wyrzutni, co Wam w poprzednim odcinku tam tłumaczyłem, liczyłem, tylko właśnie te takie od tych skrzynek rozdzielczych, te, które nam rozprowadzają, to pamiętajcie, to wtedy musimy dobrać centralę w tym górnym zakresie, w tych stu procentach czy stu dwudziestu, bo po prostu instalacja nam robi opór. Nieraz byłem na takich instalacjach, gdzie były powiedzmy porozkładane kanały F I pięćdziesiąt. Ostatnio mieliśmy taki przypadek u dewelopera, domek sto metrów kwadratowych, nawet nie dziewięćdziesiąt, sprzedaliśmy mu centralę trzysetkę, ona tam dokładnie miała trzysta piętnaście i te powietrze nie dochodziło. Dlaczego? Bo było zrobione właśnie na kanałach F I pięćdziesiąt i były sobie takie odcinki dziesięć, piętnaście, dwadzieścia metrów pozaginane. To też o tym trzeba pamiętać, że jeżeli jest tak zrobiona instalacja, no to wtedy trzeba troszeczkę podnieść te parametry. My żeśmy zamontowali temu panu większe wentylatory o większej mocy. Z tej centrali powiedzmy trzysetki zrobiliśmy czterysetkę i ona przy tych maksymalnych tam powiedzmy swoich obrotach te powietrze była w stanie dostarczyć, rozprowadzić. No ale to była wina instalacji. Bardzo często się tak zdarza właśnie na tych budowach, po których nieraz jak jeździmy, że ktoś właśnie dawając takie cieniutkie kanały, dużo jakichś takich, takich powiedzmy, jak ja to mówię, ostrych zakrętów, skrzyżowań, przykładowo z jednej skrzynki na dole z garażu, bo jest wygodnie, rozprowadza nawet na dwie kondygnacje, no to nieraz jest problem i wtedy trzeba właśnie dołożyć troszeczkę większą centralę, nawet te kryterium sto dwadzieścia procent objętości może być za małe, wtedy trzeba zastosować sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, tylko wtedy ta nasza instalacja jest troszeczkę mniej efektywna. Dziękuję za spotkanie. Następny film postaram się umieścić w następnym tygodniu. Będzie to Film, który tłumaczy, jak projektować tą instalację, jak rozmieszczać te anemostaty. Pokażę Wam kilka przykładów, jak to robić w trybie takim zwykłym, jak robić w trybie komfortowym, jak robić tak, żeby można było później zastosować nawet tą klimatyzację kanałową, bo ta klimatyzacja kanałowa, powiem Wam szczerze, działa. W tym roku to widać i dobitnie, bo mamy tam już powiedzmy ich dosyć dużo zrobionych. Jak się klientowi popsuł jednemu agregat, no to nas gonił, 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 żeby mu od razu wymienić, dosłać, bo on powiedział, że do zera stopni on po prostu aby pracuje na naszej klimatyzacji kanałowej, czyli to funkcjonuje. Jak przychodzą większe mrozy, po prostu uruchamia kominek.